Witam. Nazywam się Małgorzata Bartoszewicz, jestem edukatorem marki Joico. Dzisiaj chcę Wam przedstawić produkt do koloryzacji semipermanentnej Color Butter. Color Butter jest to odżywka farbująca, nadaje włosom pełen blasku kolor oraz dogłębnie nawilża i redukuje zniszczenia o czterdzieści cztery procent. Wystarczy ten produkt nałożyć na włosy na pięć minut. Color Butter jest dostępny w większych opakowaniach, jak, jak i w saszetkach. Sześć kolorów. Tytan dla klientek, które chcą srebrzyste włosy, czerwone włosy, na przykład klientka, która ma, y, farbuje na kolor czerwony lub ma sombre czerwone, może sobie odświeżyć czerwonym kolorem. To dla klientek, które marzą o kolorze różowym, niebieskim, zielonym i fioletowym. Co zawiera Color Butter, dzięki któremu włosy mają piękny połysk i intensywny kolor? Color Butter zawiera olej z orzechów kukui, bogaty w niezbędne kwasy tłuszczowe i przeciwutleniacze, masło shea, które odpowiedzialne jest za nawilżenie, i kwedraminę kompleks z dziewiętnastoma aminokwasami, które odpowiedzialne są za zdrowy, piękny włos. pięć minut do pięknego koloru. Dzisiaj nałożę Color Butter czerwony dla mojej modelki. Zobaczycie, jak pięknie jej włosy się zmieniły. Włosy mojej modelki umyłam szamponem Hydra Splash. Jest to szampon nawilżający do włosów kruchych i cienkich. Odsączyłam z włosów wodę i nakładam Color Butter czerwony. Color Butter aplikujemy na włosy, na poszczególną separację. Prosta jest aplikacja, nie musicie używać pędzelka, wystarczy nabrać produkt na dłonie i wmasować we włosy. I tak po kolei każdą separację. Pod palcami czujemy, że włosy są wygładzone. Nałożyliśmy już na całość. Trzymamy pięć minut. Pamiętajcie, żeby do tej aplikacji używać rękawiczek. I pamiętajcie, że Color Butter jest to odżywka. Po pięciu minutach spłukujemy, nie myjemy szamponem, tylko spłukujemy i przystępujemy do stylizacji włosów.
Spłukaliśmy Color Butter i przystępujemy do stylizacji. Do stylizacji używam Joylation serii Style Finish. Jest to mleczko rzeźbiące o mocy utrwalenia dwa. Nakładam niewielką ilość emulsji. Jest to emulsja bezalkoholowa. Na długości i końce nakładam. Pamiętajcie, żeby nie przesadzać z ilością nakładanego produktu. Jeżeli chcecie efekt mokrych włosów, nakładam Joylation na długości i końce. Nie używam suszarki, włosy naturalnie wysychają i osiągniemy wtedy efekt mokrych włosów. Jak podoba się Wam efekt po użyciu Color Butter? Użyłam tu Color Butter czerwony. Pamiętajcie, że najintensywniej wyjdzie kolor, jeżeli użyjecie Color Butter od poziomu dziewiątego. Kolor ten trzyma się do dziesięciu umyć. Jest to świetna alternatywa dla klientek, które na co dzień boją się eksperymentować z kolorami. Mogą użyć Color Butter na wakacjach. Czy wiesz, jak rozpoznać oryginalny produkt Joico? Każdy oryginalny produkt Joico ma hologram. Możesz też sprawdzić datę ważności produktów na stronie Joico Polska hashtag ważna data. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam, Małgorzata Bartoszewicz.